Powołaliśmy Powiatową Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Inicjatywa niezwykle potrzebna. Był to postulat naszego komendanta powiatowego Policji, pana inspektora Grzegorza Grabowskiego. Takie rady funkcjonują na szczeblu rządowym, na szczeblu wojewódzkim i zależało nam na tym też, żeby taka rada funkcjonowała na szczeblu powiatowym. Zależy nam, żeby prowadzić nie tylko inicjatywy edukacyjne, ale wszelkiego rodzaju inicjatywy na terenie całego powiatu, które poprawią bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Dlatego też będziemy prowadzić szerokie akcje edukacyjne, informacyjne, przede wszystkim dla dzieci i młodzieży na poziomie gmin. Zaproszenia do udziału w tej radzie zostaną, zostaną skierowane do wszystkich włodarzy naszych samorządów szczebla gminnego. Także myślę, że realne efekty pracy rady będziemy mogli oceniać po roku działalności.
Ta Powiatowa Rada Bezpieczeństwa ma też poprawić bezpieczeństwo na terenie powiatu. O to w tym przede wszystkim chodzi.
Tak, zależy nam przede wszystkim na tym, żeby poprawić alarmujące statystyki, które w tej chwili nas niepokoją. Będziemy prowadzić szerokie akcje edukacyjne i informacyjne, nie tylko wśród dzieci, ale też bezpieczeństwo dzieci to przede wszystkim świadomość tego, jak się poruszać w ruchu drogowym rodziców. Niedawne wypadki pokazują, że nie zawsze ta świadomość rodziców jest taka, jak powinna być i to doprowadza do tragedii. Zależy nam na tym, żeby poprawić bezpieczeństwo w ruchu drogowym na terenie powiatu i ta rada właśnie w takim celu zostaje powołana.